Czy ojciec Pio mógł znać trzecią tajemnicę fatimską? Nad tym zastanawiali się dziennikarze z amerykańskich mediów one peter five kropka com i te media opublikowały nieznane wcześniej wspomnienia ojca Gabriela Amortha, egzorcysty, które mogą naprowadzić nas na pewien trop związany właśnie z przewidywaniami ojca Pio dotyczącymi wielkiej apostazji w Kościele. Zmarły całkiem niedawno egzorcysta wyznał, że znał ojca Pio, rozmawiał z nim o tym właśnie, co dzisiaj się dzieje, czyli o wielkiej apostazji na świecie, wielkiej ciemności wiary, a co sam ojciec Gabriel Amorth odczytywał jako nieujawnioną do dzisiaj część tajemnicy fatimskiej. Świadectwo głównego egzorcysty właśnie Rzymu pochodzi z książki José Maria Zavala, Najpilniej strzeżona tajemnica Fatimy. Wywiad z księdzem został opublikowany dopiero po jego śmierci w dwa tysiące szesnastym roku. I tutaj ewidentnie wedle tego hiszpańskiego pisarza widać, że, że według duchownego Rosja nie została poświęcona. Ksiądz Amorth znał świętego ojca Pio przez dwadzieścia sześć lat. Jak twierdził, to właśnie od niego poznał treść trzeciej tajemnicy fatimskiej. W rozmowie z dziennikarzem Zawalą egzorcysta stwierdził, że nie wierzy, jakoby akt poświęcenia świata dokonany przez Jana Pawła drugiego w osiemdziesiątym czwartym roku spełnił wymagania Matki Bożej. I tutaj cytat. Nie nastąpiło wtedy takie poświęcenie, powiedział Amorth. Byłem świadkiem tego aktu, byłem na placu Świętego Piotra tego niedzielnego popołudnia, bardzo blisko papieża, tak blisko, że mogłem go prawie dotknąć. Amorth powiedział odnośnie aktu poświęcenia. To są znowu jego słowa. Bardzo proste. Jan Paweł drugi chciał stanowczo wspomnieć o Rosji, ale w końcu tego nie zrobił. Zavala tutaj przypomniał, że siostra Łucja potwierdziła, jakoby niebo zaakceptowało tą konsekrację, ten akt. I wtedy niedowierzający ksiądz Amorth miał zadać pytanie, Łucja tak powiedziała? A pan Zavala kontynuuje swój wywód. Kardynał Tarcisio Bertone tak powiedział, jest to cytat, w dwa tysiące, w dwutysięcznym roku, ukrywając się za listem od siostry Łucji z listopada osiemdziesiątego dziewiątego, w którym stwierdziła, że niebo uznało poświęcenie pomimo jednego z najważniejszych jego warunków. Czy widział pan ten list? Nigdy, odpowiedział Zavala. Nie uważam, że kiedykolwiek pan go zobaczy, powiedział Amorth, ponieważ jestem przekonany, że Łucja go nie napisała. Jest to cytat z wypowiedzi księdza Amortha. Skąd ksiądz jest taki pewien? Pyta się dziennikarz. I tutaj cytat, odpowiedź Amortha. Dlaczego Bertone nie pokazał listu, kiedy powinien był to zrobić, kiedy ogłaszał trzecią tajemnicę fatimską? Zwykła fotokopia manuskryptu zawarta w oficjalnej dokumentacji Watykanu wystarczyłaby, żeby rozwiać wątpliwości. Skoro Watykan zawsze był tak skrupulatny w dostarczaniu dowodów potwierdzających autentyczność informacji od siostry Łucji w mniej ważnych kwestiach, Z jakiego powodu poskąpiono jedynego udokumentowanego dowodu, który według Bertone potwierdza fakt, który bez wątpliwości jest tak samo ważny jak konsekracja dokonana przez Jana Pawła drugiego. Naprawdę myśli pan, że Łucji pięć lat zajęło napisanie, że akt poświęcenia został w pełni zaakceptowany i że Bertone czekał nie mniej niż szesnaście lat, by ogłosić ważność czegoś tak istotnego jak poświęcenie Rosji Niepokalanemu Sercu Maryi? Jest to dziwne, prawda? Powiedział Zawala. Co więcej, jeśli poświęcenie świata Niepokalanemu Sercu Maryi dokonane przez Piusa dwunastego w czterdziestym drugim roku zostało częściowo przyjęte, ponieważ nie, nie wspomniał tam słowa Rosja, przez Jezusa i że w związku z tym wojna zostałaby jedynie skrócona, a nie natychmiast przerwana, dlaczego teraz on miałby zmienić zdanie w związku z Janem Pawłem drugim, jeśli Rosja nie została wspomniana w tym wydarzeniu? I tu potwierdził Zawala, że byłaby to niedorzeczność. Nie mam wątpliwości, ciągnie dalej egzorcysta, że poświęcenie nie odbyło się na warunkach wymaganych przez dziewicę. Mówimy o dwa tysiące jedenastym roku oczywiście, wypowiedź. Ale nie możemy zapomnieć o tym, co ona sama chciała nam powiedzieć poprzez Łucję. Na koniec moje niepokalane serce zatriumfuje. Ojciec Święty poświęci mi Rosję, która się nawróci, a dla świata nastanie okres pokoju. Po tym jak temat wywiadu odbiega od Fatimy, Zawala ponownie do niego powraca. Proszę mi wybaczyć, że tak nalegam na trzecią tajemnicę fatimską. Czy ojciec Pio powiązał to wtedy z utratą wiary w Kościele? Ksiądz Amorth miał wtedy zmarszczyć czoło. W rzeczy samej, stwierdził, pewnego dnia ojciec Pio powiedział do mnie bardzo smutno, wiesz co, Gabriel, to szatan jest tym, który został wprowadzony na łono Kościoła i w bardzo krótkim czasie przyjdzie rządzić fałszywym Kościołem. Koniec cytatu. Jaki antychryst? Kiedy księdzu to prorokował? Zapytał się Zawala. Było to około sześćdziesiątego roku, ponieważ byłem już wtedy kapłanem, odpowiedział egzorcysta. Czy to właśnie dlatego Jan dwudziesty trzeci tak bardzo bał się opublikować trzecią tajemnicę fatimską, aby ludzie nie myśleli, że był antypapieżem lub cokolwiek miałoby to być? Nieznaczny, ale zauważalny uśmiech miał pojawić się na ustach księdza Amortha. Czy ojciec Pio powiedział księdzu coś jeszcze o przyszłych katastrofach, trzęsieniach ziemi, powodziach, wojnach, epidemiach, głodzie? Czy nawiązywał on do tych samych plag prorokowanych w Piśmie Świętym? Pytał się dziennikarz. Te sprawy nie miały dla niego znaczenia. Niezależnie od tego, jak przerażające się okazywały, wyjątek stanowiła wielka apostazja w Kościele. Był to problem, który naprawdę nim wstrząsnął, za który się modlił, ofiarowywał dużą część swojego cierpienia. Ukrzyżowany z miłości, powiedział Amorth. Trzecia tajemnica fatimska? Zapytał Zawala. Dokładnie, odpowiedział Amorth. Jest jakaś nadzieja, by uniknąć tego, co wydarzyć się ma w przyszłości. Amorth odpowiada, istnieje nadzieja, ale jest bezużyteczna, jeśli nie jest poparta pracą. Zacznijmy od poświęcenia Rosji Niepokalanemu Sercu, odmawiajmy Różaniec Święty, módlmy się i czyńmy pokutę. Ojciec Gabriel Amorth jeszcze za życia, bo w grudniu dwa tysiące piętnastym roku podkreślał, że nie wierzy w akt poświęcenia Rosji. Miał wtedy powiedzieć, konsekracja jeszcze się nie dokonała, byłem tam dwudziestego piątego marca osiemdziesiątego czwartego roku na placu Świętego Piotra.
Byłem w pierwszym rzędzie w odległości dającej możliwość dotknięcia Ojca Świętego. Jan Paweł drugi chciał poświęcić Rosję, ale jego otoczenie było temu przeciwne. Obawiano się zrażenia prawosławnych i prawie zostało to udaremnione. Dlatego właśnie jego świątobliwość, poświęcając świat na kolanach, dodał zdanie nieuwzględnione w rozprowadzonej wersji tekstu i zamiast tego powiedział: poświęcając, a zwłaszcza te narody, które stanowiły przedmiot Twej szczególnej miłości i troski. Zatem w sposób pośredni obejmowało to również Rosję. Jednakże konsekracja nie została jeszcze dokonana. Zawsze można to uczynić. Z pewnością zostanie to dokonane. I to jest taki króciutki właśnie wywiad, krótka informacja, która została zawarta w książce Christophera Ferrary, Fałszerze tajemnic fatimskich, czyli o prawdziwych i fałszywych czcicielach Fatimy. Zachęcam do przeczytania. Jest to dość duża książka, pokaźna, ilość stron przekracza tutaj, sprawdzę, sześćset stron. Ale jest warta przeczytania, bo są tutaj przekazane nowe fakty. Chciałabym właśnie zrobić nowy odcinek na podstawie tej książki na temat Fatimy. Ten temat jest mi szczególnie bliski i szczególnie ważny, dlatego że jest odrzucany przez charyzmatyków, przez modernistów, przez nowy Kościół liberalny. Natomiast katolicy tradycyjni tradycji trzymają się przesłania Fatimy, próśb Maryi o pokutę. Pamiętajmy, że Maryja nie mówi pokoju, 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 czy pokój, pokój, pokój. Natomiast Maryja zawsze prosiła pokuta, pokuta, pokuta i to jest główne zawołanie i rdzeń całego przesłania fatimskiego, które dzisiaj jest przesłaniane przez fałszywe objawienia w Medjugorje. Przypomnę, że biskup Perić wydał orzeczenie jako jedyna instancja, instytucja w Kościele, która ma możliwość wydawania jakichkolwiek orzeczeń oficjalnych w sprawie prawdziwości objawień. I tą instancją jest biskup miejsca lokalny i przypomnę, że ani biskup Żanić pierwszy, ani Perić nie byli pozytywnie nastawieni. Po wieloletnich, ponad szesnastoletnich badaniach, nagraniach wideo z widzącymi, którzy bardzo często kołapućkali się w swoich własnych kłamstwach, poprawiali się, przepraszali, że skłamali w pierwszej wersji. Jeśli nawet chodzi o początek objawień, to już było pełne kłamstw. Ten cały początek objawień był niestety spowity w kłamstwa, bo widząca przeprosiła i powiedziała, że jednak nie spotykali się tam na jakiejś, nie wiem, modlitwie, ale po prostu na paleniu papierosów i kradzieży jabłek. To już pokazuje, <laughs> już samo to dyskwalifikuje te objawienia jako prawdziwe, dlatego że widzący, którzy zobaczą Maryję, Najświętszą Maryję Pannę, Królową Nieba, mają wstręt do najmniejszego pyłka nawet kłamstwa. Są po prostu święci, uświęcają się. I to w tempie tak szybkim, jak Bernadetta z Lourdes czy dzieci z Fatimy. Maryja prowadzi najprostszą, najkrótszą szkołą, drogą do świętości. A tutaj widzimy jeden wielki, jedną wielką degrengoladę. Franciszkanie, opiekunowie widzących mieli bardzo słynne, znane romanse z byłymi zakonnicami. No i tutaj wiemy, że Benedykt szesnasty w końcu ukrócił te wszystkie procedery i zachowania i herezje, które głosili oni, łącznie z bardzo rozwiązłym, nieczystym życiem prywatnym, intymnym. No i zostali po prostu <laughs> wyrzuceni z zakonu. Tak najpierw suspendowani, potem całkowicie usunięci, a nawet i jeden z nich był ekskomunikowany. Tu mowa o Vlasiciu, Barbariciu, Wego i tak dalej. Mimo że tutaj zjawa groziła poprzez Iwana biskupowi Periciowi, że jeżeli nie zmieni zdania na temat objawień, no to ściągnie na siebie karę, gniew Jezusa. Mimo że zjawa chroniła, broniła wprost, publicznie, co przekazywali widzący właśnie tych wszystkich franciszkanów, opiekunów, którzy umoczeni byli w romansach i nieczystościach i kloakach. I przypomnę, że pierwszych siedem dni tychże właśnie objawień, tak jak miał to przedstawić raport Komisji Teologicznej kardynała Ruiniego, Camillo Ruiniego, też one są już uznane za nieprawdziwe. Na dosłownie kilka dni przed pojawieniem się tegoż raportu i przekazaniem go papieżowi jest w rękach papieskich i nie jest opubliczniona. Jedynie jakieś przecieki dostały się do mediów typu Vatican Insider i dziennikarze watykaniści przebąkiwali o tym, co może zawierać taki raport. Tam była informacja, że właśnie rzekome pięć, pierwszych siedem dni jest autentycznych objawień, natomiast biskup Perić uprzedził w przekazanie tegoż raportu papieżowi i ogłosił, orzekł, że także i pierwszych siedem dni nie może być autentycznych z względów właśnie takich jak udawane ekstazy, ciągle zapętlające się kłamstwa widzących, ich nieposłuszeństwo, jedną wielką historię niesubordynacji widzących i franciszkanów, rozwiązłe niemoralne życie i prowadzenie się właśnie opiekunów duchownych tych franciszkanów, a także mnóstwo sprzeczności wewnętrznych, nielogicznych w samych objawieniach, jak i zachowania samej tej zjawy, tej gospy, jej wygląd, skutki duchowe, które objawiały się w życiu właśnie widzących. I biskup Perić i Żanić absolutnie byli przeciwni, negatywnie nastawieni do tej historii wiecznej niesubordynacji romansów biznesu, która przyćmiewa właśnie przesłanie Fatimy. Bardzo ważną informacją jest to, że raport Komisji Teologicznej pod przewodnictwem Kamila, kardynała Camillo Ruiniego w ogóle w swojej metodologii nie wzięła pod uwagę nagrań wideo z widzącymi z pierwszych dni właśnie, pierwszych trzech, czterech dni, które są kluczowe dla całej tej sprawy. W ogóle nie przesłuchali tego, co tak naprawdę dotyczy tych właśnie siedmiu pierwszych dni, czyli przedmiotu ich badań, a powinni byli <laughs> najpierw sięgnąć do najbardziej mocnych, twardych argumentów, które były zawarte w formie wideo podczas właśnie nagrań, podczas rozmów biskupów z widzącymi, którzy to wszystko uwiecznili na taśmach wideo i to wszystko jest w archiwach. Cała historia właśnie biznesu, mafii, która neapolitańskiej mafii, która tam y, żeruje na tym miejscu i penetruje je, infiltruje i zarabia potężne miliony, jak i sam rząd Bośni i Hercegowiny, jak i samo miasto, mer miasta, burmistrz, jak i y, oczywiście widzący i proboszczowie, no, nie mogą z tego zrezygnować, chociażby dlatego, że to jest naprawdę już nieprawdopodobnie wielki biznes. Tam już kilka milionów ludzi rocznie przyjeżdża. No i wszyscy w swojej naiwności przeżywają to miejsce jako miejsce nawrócenia, a tak naprawdę nawrócić się można wszędzie, w swojej własnej parafii przed Najświętszym Sakramentem przede wszystkim. I to nie miejsce czyni cuda i to nie miejsce jest święte, bo to już jest myślenie magiczne. To nie miejsce uświęca i nie działa cuda, tylko to Pan Bóg działa poprzez swoją łaskę, kiedy my jesteśmy otwarci i kiedy my zasługujemy w ogóle na łaskę nawrócenia i ją wyprosimy, wymodlimy. Także naprawdę nie potrzeba miejsca, żeby dokonał się cud uzdrowienia, cud nawrócenia i tak dalej, i tak dalej. Także mnie absolutnie nie przekonują żadne jakieś wynurzenia, opowieści baśniowe, legendarne bajki różnych księży polskich i zagranicznych, którzy mówią, że tam się nawrócili, bo to niestety zakrawa na taką raczej właśnie baśń, legendę, mit i jest bardzo ucharyzmatycznione, <laughs> można powiedzieć. Bardzo, bardzo przesiąknięte, przeniknięte emocjonalnością, subiektywizmem, immanentyzmem, fenomenologią, a także różnego rodzaju właśnie modernistycznymi herezjami. Same te opowieści są niesamowicie bazujące tylko i wyłącznie na uczuciu, bez rozumu, pozbawione są zupełnie rozumności, co jest upokarzające dla człowieka, bo przede wszystkim jesteśmy istotami rozumnymi. Uczucia są najniższą absolutnie częścią naszej duszy i nie biorą w ogóle udziału w samym akcie wiary. Także pamiętajmy o Fatimie, trzymajmy się tylko i wyłącznie przesłania fatimskiego, odprawmy pięć sobót pierwszych miesiąca przynajmniej raz w intencji wynagradzającej za bluźnierstwa odszczepieńców, heretyków, zielonoświątkowców, nawet dzisiaj przemalowanych na katolików, ale nadal zielonoświątkowców mentalnych, którzy mają pogardę jedynie dla Najświętszej Panny albo całkowitą obojętność, którzy bluźnią, protestanci, bluźniący, schizmatycy, To jest intencja wynagradzania Najświętszej Maryi Pannie, Matce Boga Rodzicy, Matce samego Boga, która ma nieskończony majestat jako Królowa Nieba i Ziemi, która jest najświętsza ze wszystkich niebian. Więc idźmy torem wyznaczonym przez Fatimę, bo to, co się dzisiaj dzieje, jest przewidziane i jest na pewno częścią, na sto procent, to już wielu, wielu fatimistów, watykanistów potwierdza, jest częścią ukrytej trzeciej tajemnicy fatimskiej, czyli właśnie apostazja i skutki wynikające z tego dla świata, czyli właśnie wojny z chciwości, z bezbożności, głód, zarazy i tak dalej, i tak dalej. To wszystko są już tylko efekty. Najpierw jest ta apostazja wielka w Kościele. Nie wypuszczajmy z rąk różańca absolutnie nigdy. Módlmy się, im większe są ataki, tym więcej się módlmy. Pamiętajmy o Fatimie, promujmy Fatimę, bo to jest objawienie, największe prorockie objawienie chyba w historii czasów, które dotyczy naszych czasów, a nawet i przyszłości naszej, jeszcze niespełnionej, jeszcze niezrealizowanej. Mówmy o tym, jak tak naprawdę wygląda historia Medjugorje. Jest to historia jednego wielkiego zwodzenia, nieposłuszeństwa, niemoralności, rozwiązłości, zarówno widzących, jak i ich opiekunów. No to wszystko w dzisiejszym odcinku. Taką refleksję dzisiaj przekazałam Wam. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia z Panem Bogiem.